Jaka będzie kolejność rozpoznawania wniosków o wydanie zezwolenia na pracę po wejściu w życie nowych przepisów? Generalnie ustawodawca ustanawia mm, pewne pierwszeństwo w rozpoznawaniu wniosków o wydanie zezwolenia na pracę. W pierwszej grupie znajdują się pracodawcy, którzy prowadzą działalność strategiczną dla gospodarki narodowej i to jest bardzo wąska grupa przedsiębiorców. Tutaj ustawodawca wymienia te przepisy, pod które jeżeli firma podpada, może się w tej pierwszej grupie znaleźć. Druga grupa to już grupa szersza. Tutaj każdy z Państwa może się załapać na tą, na, jak gdyby, żeby być na tym drugim miejscu, ponieważ tutaj chodzi o to, że ustawodawca chce promować tych cudzoziemców, którzy pracują długo, którzy pracują w jednym miejscu i jeżeli złożycie Państwo wniosek o wydanie zezwolenia na pracę dla cudzoziemca, który już u Państwa pracuje i z tego wniosku będzie wynikało, że jego wynagrodzenie jest nie niższe niż to dotychczasowe, jego wymiar pracy jest nie niższy niż ten dotychczasowy, a dodatkowo ten wniosek złożycie Państwo w momencie, kiedy jeszcze będzie ważne to poprzednie zezwolenie, wówczas taki wniosek kwalifikuje się do tej gru- drugiej grupy pierwszeństwa. Trzecia grupa natomiast to grupa zawodów deficytowych. Jeżeli stanowisko, na którym cudzoziemiec będzie wykonywał pracę, czy rodzaj pracy będzie kwalifikował się jako zawód deficytowy, a te zawody określone są w rozporządzeniu Ministerstwa Pracy, wówczas to będzie trzecia grupa pierwszeństwa. No i czwarta grupa to wszyscy pozostali. Jeżeli są Państwo zainteresowani prawem imigracyjnym, wdrożeniem nowych przepisów, serdecznie zapraszamy na nasz kanał oraz na nasze szkolenia na YouTube.